Da się wyjść, jeśli się zrozumie, że jest się obywatelem tego samego kraju i że ma się takie same prawa. I nie wolno ze swojego punktu widzenia drugiego człowieka upokarzać, dlatego że on jest inny, że on inaczej myśli. Bo z tej wielości tworzy się całość, która ma swoją największą wartość. To samo jest tu, jak się mieszka z sąsiadem, tak? Jeśli on ma inne zdanie niż ja, to ja go będę za to nienawidzieć. Przecież w moim interesie jest to, żeby on był mi życzliwy, bo na przyjaźni wzajemnej i szacunku zasadza się wartość narodu. To, co jest najcenniejsze, że umiemy siebie nawzajem tolerować, jeśli mamy inne poglądy i przekonywać tak, żeby to nie była nienawiść, tylko żeby to była potrzeba serca. I umieć ustąpić i umieć szanować w każdym to, co jest jego najważniejszą częścią, jego człowieczą godność.